Witam Cię serdecznie, z tej strony położna Aleksandra Sikorska. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Ci na temat pielęgnacji noworodka. Temat, który nie ominie żadnego rodzica. Pielęgnacja jest wpisana w każdy dzień życia z naszym noworodkiem, z naszym niemowlęciem, w późniejszym czasie z naszym małym dzieckiem, starszym również. I tutaj warto wiedzieć, czego możecie się spodziewać i warto wiedzieć, jak to wszystko sobie zaplanować. Noworodek, który rodzi się drogami natury bądź przez cięcie cesarskie, jest pokryty wodami płodowymi, gdzieniegdzie może mieć jeszcze maź płodową. Następnie jest przekazany albo na klatkę piersiową swojej mamy, gdzie zbiera korzystne bakterie, czyli matka dzieli się mikrobiomem ze swoim dzieckiem po porodzie siłami natury. Po cięciu, po cięciu cesarskim ten noworodek trafia na kangurowanie do swojego ojca e, bądź do innej osoby, która jest wyznaczona przez matkę do kangurowania i również zbiera sobie mikrobiom rodzinny, czyli takie rodzinne bakterie. E, następnie dziecko jest hospita- hospitalizowane przez około dwa dni i tutaj podczas tych dwóch dni e, czy trzech dziecko nie jest kąpane, ponieważ kąpiel w ogóle została usunięta z takiej rutyny szpitalnej. Badania potwierdziły, że nasz noworodek dobrze się czuje wtedy, kiedy nie jest kąpany w szpitalu. Dla jego skóry jest to bardziej korzystne, jeśli ten płyn owodniowy, mikrobiom, który wyciągnął sobie z pochwy, mikrobiom, który zebrał sobie podczas tulenia z mamą, kiedy on jest na skórze dziecka, wtedy jest to dla dziecka bardziej fizjologiczne i ma dla dziecka, na dziecko, na jego skórę korzystny wpływ. Skóra dziecka w pierwszych dniach po porodzie zaczyna się łuszczyć, czyli na początku przez pierwsze dwa trzy dni w szpitalu skóra wygląda na nawilżoną, na jędrną, jest idealna, może wystąpić rumień toksyczny bądź trądzik noworodkowy, czyli takie zmiany skórne, zmiany skórne, ale skóra ma odpowiednie nawilżenie. Natomiast na trzecią, czwartą dobę dziecko zaczyna się łuszczyć i zauważycie to po wypisie do domu, że skóra bardzo intensywnie schodzi z całego ciała. Nie martwcie się, to nie jest wynik złej pielęgnacji. Tak to po prostu jest, że dziecko wyłuszcza sobie naskórek e, przez dwa trzy dni, a później już jest w porządku. Wtedy, kiedy wasze dziecko intensywnie się łuszczy, koniecznie nawilżajcie jego skórę. Możecie nawilżać tą skórę balsamem z dobrym składem. Możecie nawilżyć skórę poprzez kąpiel dziecka z dodatkiem oleju ze słodkich migdałów. To również będzie działało nawilżająco. Natomiast wytyczne są takie, że kąpiemy dziecko raz na trzy cztery dni.
Więc to by było zdecydowanie za mało tego nawilżenia jak na okres, kiedy skóra dzie- dziecka się łuszczy. W okresie łuszczenia się skóry dziecko może być rozdrażnione, bo skóra jest napięta, może swędzieć i jest to takie poczucie dla niego dyskomfortu, dlatego warto nawilżać w tym czasie skórę nawet kilka razy dziennie. No i tutaj pojawia się hasło emolient. Bardzo często w telewizji słyszymy, że jak noworodek to emolient i że do codziennej pielęgnacji i tak dalej. Pamiętajmy, że emolient jest to lek na skórę chorą i rzeczywiście w okresie łuszczenia się skóry można by zastosować na przykład emolient do częstego nawilżania. Natomiast w momencie, kiedy skóra przestanie się łuszczyć, wtedy kiedy ona wyłuszczy się do końca i będzie już gładka, będzie jędrna, będzie różowa, wtedy nie ma konieczności, żeby codziennie pielęgnować skórę emolientem. Skóra dziecka ma dojrzeć samodzielnie, ma przejąć swoje funkcje wszystkie, więc nie może być tak, że my stosujemy lek, który wyręczy naszą skórę i sprawi, że ta skóra nie nauczy się, nie wykształci się w taki sposób, w jaki powinna, dlatego że lek przejął jedną z funkcji skóry. Więc nie chcemy generować u naszej, u naszych dzieci jednostki chorobowej skóry, więc smarujemy tylko wtedy, kiedy skóra się łuszczy, a jak się nie łuszczy, to już nie smarujemy. Tak jak mówiłam, kąpiel, kąpiel wdrażamy co trzy cztery dni, czyli im rzadziej, tym lepiej. Wiem, że niektórym rodzicom trudno jest to zaakceptować i kąpią dzieci codziennie. To ile razy będziecie kąpać dziecko, to jest tylko i wyłącznie Wasza decyzja i nikt Wam nic nie może narzucić, ale e, macie prawo do informacji, e, że rzadsza kąpiel jest korzystniejsza dla skóry, ponieważ skóra nie przesusza się mm, i jest to potwierdzone przez badania naukowe. E, często rodzice argumentują, że kąpiel dziecka jest w rutynie i że dziecko ma taki rytm dnia, że mm, przychodzi wieczór, e, dziecko e, jest kąpane, potem je i potem idzie spać. I że to jest taka rutyna, która ułatwia funkcjonowanie e, z noworodkiem czy z niemowlakiem. Mm, rodzice doskonale e, radzą sobie bez tej codziennej kąpieli, wręcz chwalą sobie, że mogą tak rzadko kąpać, bo to jest zawsze dodatkowa czynność, którą trzeba zrobić przy dziecku. Więc zachęcam do tego, żeby zastosować się do tych zaleceń. Oprócz tego, że ta kąpiel jest to trzy cztery dni, to my oczywiście pielęgnujemy naszego malucha codziennie, czyli codziennie szczotkujemy mu włosy. Nawet jeśli wasze dziecko nie posiada włosów, to warto jest pobudzać szczotką tą, tą strefę, gdzie wkrótce będą włosy, po to właśnie, żeby te włoski wyrosły.
E, tutaj na głowie dziecka jest ciemiączko. E, uważamy na to ciemiączko, zwłaszcza jeśli mamy starsze rodzeństwo, e, które bawi się już zabawkami typu e, młotek lub jakimiś innymi, żeby nie było tutaj żadnego urazu tego ciemiączka. Ciemiączko zarasta się do półtora roku życia dziecka i w tym czasie trzeba po prostu uważać na właśnie na tą strefę. Często rodzice mylą ciemiączko z ciemieniuchą. Ciemieniucha to jest stan adaptacyjny, w którym na skalpie głowy gromadzi, gromadzą się mm, wydzieliny gruczołów łojowych, czyli łój. Czasem ta ciemieniuszka zaczyna się jako łuszcząca skóra na głowie, czasem widać, że jest taki duży żółto-zielony placek tego łoju na głowie. Mamy sposoby, żeby tej ciemieniuchy się pozbyć. Podkreślę, że ciemieniucha nie jest efektem niewłaściwej pielęgnacji lub zaniedbania rodzica. Jest stanem adaptacyjnym, a czasem jest e, objawem alergii pokarmowej u dziecka. Tak? Więc jeśli ciemieniucha się u Was pojawi, e, na pewno trzeba podziałać, żeby tą ciemieniuchę z głowy zetrzeć, czyli posmarować głowę oliwką, nałożyć na to czapkę, zaczekać dwadzieścia minut, aż to się zagrzeje i później w kąpieli sczesujemy szczoteczką, na przykład do zębów z takim średnio twardym włosiem, te łuski z głowy. Czasem czynności trzeba powtórzyć. Czasem ciemieniucha przechodzi również na brwi, czyli ogólnie chodzi o owłosioną skórę głowy. Ehm, mamy metody na ciemieniuchę, więc nie trzeba się tym stresować. Nie u każdego dziecka będzie ciemieniucha, a wręcz rzadko się zdarza, żeby dziecko miało ciemieniuchę. Kolejna strefa to są oczy. U noworodków bardzo często występuje ropienie oczu. Nie martwimy się tym. Również nie jest to wynik nieprawidłowej pielęgnacji. To jest tak naprawdę fizjologia u noworodka i naszym zadaniem jest dbać o te oczy codziennie. Czyli jeśli widzimy, że jest ropka, przecieramy wacikiem nasączonym solą fizjologiczną oczko od zewnątrz do wewnątrz i po prostu wycieramy tą wydzielinę. Nie martwimy się tym. Oczka mogą ropieć nawet dwa tygodnie. Jeśli ta wydzielina wydobywa się na zewnątrz oka, to w porządku, znaczy, znaczy to, że kanalik łzowy jest drożny i wydzielina jest cały czas wydalana, więc wszystko jest w porządku. Natomiast jeśli zdarzyłoby się, że kanalik łzowy się zatka, oko spuchnie, wtedy koniecznie zgłaszamy się jeszcze w ten sam dzień do pediatry i dostajemy leczenie, które pomoże nam udrożnić ten kanalik, tak? Czyli masaż mięska tutaj, masujemy, żeby zwiększyć ciśnienie w kanaliku i przeforsować ten zator i dodatkowo jeszcze antybiotyk, który mm, ochroni nasze oko przed zakażeniem. Do każdego oka z osobna dobieramy nowy wacik, dlatego że może być jedno oko zakażone, a drugie niezakażone.
Jeśli chodzi o nosek, to również zaglądamy do noska, czy nie ma tam żadnych, żadnej treści do wyciągnięcia, ponieważ noworodek oddycha przez nos i bardzo ważne jest, żeby ten nosek był drożny. Do wyciągania treści z nosa służą nam zestawy typu sopelek czy katarek. Jest to zestaw, który zawiera dwie końcówki. Jedna końcówka ląduje w nosie dziecka, druga końcówka w ustach rodzica. Rodzic zasysa treść z nosa. Już od razu powiem, że nie ma tutaj możliwości, żeby treść z nosa dostała się do ust rodzica, dlatego że tam jest taki mechanizm pomiędzy, który blokuje ten przepływ. Można stosować również gruszki, żeby tą treść wyciągnąć. Warto jest nawilżać nosek. Jeśli u Waszego dziecka pojawi się sapka noworodkowa, czyli takie charakterystyczne oddychanie noworodka w taki głośny sposób, tak jakby dziecko harczało, to jest efekt tego, że błona śluzowa nosa jest przesuszona. Wtedy kropimy ten nosek kilka razy dziennie, żeby tą błonę śluzową nawilżyć. I do tego nawilżania używamy właśnie soli fizjologicznej. Kolejna rzecz to ucho dziecka. Musimy przecierać codziennie zewnętrzny płatek ucha dziecka, dlatego że bardzo często się zdarza, że jak maluch sobie uleje, to droga z kącika ust dziecka jest wprost do ucha, tak? I niestety, gdyby ten pokarm dostał się do tego ucha zewnętrznego, to on tam będzie podsychał i będzie tam w cudzysłowie kiełkował, co da nam e, summa summarum nieprzyjemny zapach z ucha, e, co wygeneruje u nas stres, bo nasuwa to myśl o tym, że dziecko ma zapalenie ucha, a to tylko resztki pokarmu w uchu. Więc codziennie zaglądamy do ucha i przemywamy płatkiem e, kosmetycznym zewnętrzne ucho. Nigdy nie e, korzystamy z patyczków do ucha przy toalecie ucha dziecka. Nie musimy wyciągać woskowiny, ponieważ dziecko, taki mały noworodek czy niemowlę nie mają jeszcze na tyle woskowiny, żeby, żeby ona była widoczna. Następnie mamy jamę ustną u dziecka. U dzieci karmionych piersią nie musimy wykonywać toalety jamy ustnej, dlatego że mleko kobiece działa przeciwpróchniczo i jest przeciwzapalne. Natomiast jeśli dziecko jest karmione mlekiem modyfikowanym i będzie sobie robiło w nocy już dłuższą przerwę na sen, to przed tym snem można wziąć gazik na palec, e, oczywiście nawilżony e, wodą i przemyć dziąsełka, przemyć języczek. Mm, z tą toaletą jamy ustnej zawsze delikatnie, dlatego że jama ustna dziecka jest bardzo wrażliwa i Żeby to nie poszło w taką stronę, że po każdym karmieniu wkładamy palec do buzi z gazikiem i dziecku naruszamy tą wrażliwą jamę ustną, dlatego że możemy dopuścić do awersji, do odruchu wymiotnego i dziecko później może przybrać takie zachowania obronne, na przykład w ogóle przed karmieniem. Więc nigdy nie robimy tego nadgorliwie. Jeśli dziecko zrobi sobie dłuższą przerwę na spoczynek nocny, wtedy przed tym spoczynkiem jest to logiczne, żeby przemyć dziąsełka. Następnie mamy tutaj brodawki sutkowe. U dzieci brodawki sutkowe często mają obrzęk. Jeśli dziecko jest karmione piersią, hormony matki przenikają do ciała dziecka i wytwarza się odczyn w postaci obrzęku. Zarówno chłopcy, jak i dziewczynki mają taki obrzęk piersi. Nic z tym nie robimy, nie musimy tego wyciskać, nie musimy tego niczym smarować, to mleczko samo się wchłonie. Przy toalecie dziecka należy spojrzeć dokładnie pod pachy, bo czasem zdarza się, że lądują tutaj resztki e, mazi płodowej. Po porodzie dokładnie trzeba to wymyć. Uważajmy też, jak kąpiemy dziecko, e, żeby mm, nie zostawić tam żadnego mydła niedopłukanego albo nawet balsamu do ciała w za dużej ilości, dlatego że pod pachami lubi robić się odparzenie. Schodzimy niżej i mamy tutaj kikut pępowinowy. Kikut pępowinowy to jest e, tak naprawdę część ciała dziecka, która generuje największy stres. Rodzice boją się pielęgnować tego kikuta pępowinowego, e, dlatego że boją się po prostu, że zrobią krzywdę. I e, najszczęśliwszy dzień to jest dzień, w którym ten kikut pępowinowy odpada i nie trzeba już tego kikuta pielęgnować. Ja teraz chciałabym Wam pokazać zdjęcia kikuta pępowinowego. I tutaj mamy takie zdjęcie kikuta pępowinowego, gdzie widzimy, że na zewnątrz jest zaschnięty kikut pępowinowy. Naszym zadaniem będzie utrzymywanie tego kikuta w suchości, czyli nie możemy go zamaczać w czasie kąpieli. Jeśli się zdarzy, że go zamoczymy, wtedy wystarczy mm, dokładnie go osuszyć po kąpieli. Jeśli macie e, chłopca, to chłopcy bardzo często lubią nasikać sobie do kikuta pępowinowego. Wtedy też się nie martwcie, wystarczy dokładnie osuszyć kikut pępowinowy i dno pępka. E, położna, która przyjdzie do Was na wizytę, dokładnie pokaże Wam, jak pielęgnować ten pępek. Jeśli w szpitalu nie dostaliście instrukcji, to ona tym bardziej Wam to pokaże.
Nie martwcie się, że zrobicie krzywdę, że dojdzie na przykład do jakiegoś krwotoku. Nie, nie znalazłam w internecie żadnej historii, która by potwierdziła, że rodzic uszkodził tą pępowinę poprzez niewłaściwą pielęgnację. Jakby nie, nie zdarzyła się taka historia prawdopodobnie. Więc w ogóle się tym nie martwcie. Pamiętajcie, że pielęgnacja kikuta pępowinowego dziecka w ogóle nie boli. I teraz tak, pielęgnacja na sucho polega na tym, że my zaglądamy do pępka dwa razy dziennie. I jeśli ten kikut pępowinowy jest suchy, a w dnie jest również sucho, nie ma żadnych wydzielin, nie ma brudu i kikut jest w neutralnym zapachu, wtedy nie musimy nic zrobić. Ale jeśli okaże się, że jest tam brud, jest tam wilgotno i nieprzyjemnie pachnie, wtedy należy dokładnie wyczyścić ten kikut pępowinowy i doprowadzić do takiego stanu, w którym nie ma żadnego zapachu. Więc tak to wygląda. Dodatkowo jeszcze, jak zakładamy pieluszkę dziecku, to nigdy nie nakładamy tej pieluszki na kikut pępowinowy, ponieważ wtedy zrobiłaby się na tym kikucie sauna i on jeszcze dłużej się będzie goił. Mogłoby również dojść do zakażenia. Dlatego podwijamy pieluszkę tak, żeby kikut cały czas się wietrzył. Następnie dochodzimy do narządów płciowych u dziewczynki i u chłopca. Dziewczynka rodzi się z zalepionymi wargami sromowymi. Ma taki czopik, biały czopik śluzowy pomiędzy wargami sromowymi większymi i ten czopik odpada w szpitalu. I jak ten czopik odpadnie, to wtedy wykonujemy codzienną pielęgnację narządów płciowych u dziewczynki, czyli musimy rozchylić wargi sromowe większe i dokładnie wyczyścić tą wydzielinę, która jest pomiędzy wargami mniejszymi a większymi. Często rodzice mylnie interpretują słowa pielęgniarek w szpitalu, bo pielęgniarki mówią, że jak jest ten czopik, to nie zmywamy go. A rodzice nie obserwują tego momentu, kiedy ten czop odpada i myślą, że ta wydzielina pomiędzy wargami większymi a mniejszymi to jest właśnie ten czop i tego się nie myje. Ale oczywiście to się myje. To jest wydzielina, która codziennie będzie wytwarzana u dziewczynki na narządach rodnych i jeśli tego nie będziemy czyścić, to to za chwilkę będzie nieładnie pachniało, może dojść do zakażenia, może zrobić się również odparzenie, czego nikt by nie chciał. Jeśli chodzi o pielęgnację narządów płciowych męskich, dokładnie myjemy okolice między odbytem a jądrami. Tam jest miejsce, w którym bardzo często dochodzi do odparzeń. Dokładnie również musimy zasmarować tą okolicę, żeby tam była ta okolica natłuszczona i pokryta warstwą ochronną, która ochroni przed odparzeniem. Jeśli chodzi o toaletę penisa, to nie naciągamy napletka. Kiedyś były takie zalecenia, że trzeba było naciągać i no, na tamte czasy pediatrzy uważali, że to jest prawidłowe postępowanie. Natomiast teraz nie ma takich zaleceń.
Rodzic, który czyści penisa, powinien złapać penisa w dwa palce, uwidocznić ujście napletka i jeśli tam znajduje się mastka, wtedy ściera ją na przykład płatkiem bawełnianym. Mastka to jest biała wydzielina, która wytwarza się właśnie pod napletkiem na penisie. Więc to jest w ramach toalety narządów płciowych. Przy każdorazowej zmianie pieluszki czyścimy pupę albo chusteczkami water wipesami, czyli to są takie chusteczki, które nawilżone są tylko wodą, albo płatkami bawełnianymi i wodą przygotowaną, albo zwykłą wodą ciepłą. I to są dwa naturalne sposoby. Natomiast nie polecałabym stosowania chusteczek, e, które pachną, które są jakieś perfumowane, dlatego że to nie są produkty, e, pomimo tego, że są marki, e, na przykład mm, jakiejś tam znanej marki, która produkuje rzeczy dla dzieci, one nie są dobre dla tych dzieci i maluchy zazwyczaj mają odparzone pupy właśnie przez te chusteczki. Więc sięgamy po najbardziej naturalne metody. Zawsze po umyciu strefy tutaj narządów płciowych i pośladków smarujemy pupę dokładnie i wtedy zakładamy pampersa. Jeśli chodzi o pampersy, to macie Państwo do wyboru pampersy wielorazowe lub jednorazowe. Powiem szczerze, że mm, odkąd pracuję w środowisku, miałam jedny, jedną tak naprawdę sytuację, gdzie rodzice zdecydowali się na pieluchy wielorazowe, ale i tak później z nich nie korzystali. Fakt faktem, bardzo dużo dzieje się po narodzinach dziecka i rzadko się zdarza, żeby rodzice przyzwyczajali się do takiej formy ekologii, która koszt-, będzie kosztowała ich czas i, i będą musieli więcej prać i tak dalej, i tak dalej. Ja Was zachęcam do korzystania z pieluch wielorazowych, bo na pewno dla malucha to jest sam, sama korzyść i dla środowiska również. Natomiast zrozumiałe jest, że czasu przy opiece nad noworodkiem jest bardzo mało i mm, trudno tak naprawdę dokładać sobie dodatkowe obowiązki. E, jeszcze chciałam powiedzieć parę słów na temat paznokci. Dzieci bardzo często rodzą się z długimi paznokciami i w szpitalu nie obcina się tych paznokci, dlatego że e, jeśli mm, rodzic zaciąłby takiego paz-, e, paz-, zaciąłby paluszek dziecka, mogłoby dojść do nadkażenia i mogłoby dojść w ogóle do jakiejś infekcji dziecka, tak? Zakażenia od tego palca właśnie. Mm, więc jeśli dziecko w szpitalu rodzi się z długimi paznokciami, zakłada mu się niedrapki.
Ale po powrocie do domu rodzic od razu może zrobić porządek z paznokciami u dziecka i od razu wypiłować te paznokcie albo je obciąć. Nie zakładamy w domu niedrapek, dlatego że niedrapki mają niekorzystny wpływ na rozwój naszego dziecka. Maluch powinien e, stymulować się cały czas rączkami, dotykać sobie tutaj sferę wokół ust i w ustach paluszkami, e, ssać swoje piąstki i cały czas e, doprowadzać do intensywnej stymulacji. Natomiast niedrapki uniemożliwiają taką stymulację i sprawiają, że noworodek nie rozwija się tak dobrze, jak mógłby się rozwijać. Także z niedrapek rezygnujemy, paznokcie obcinamy, dlatego że chcemy uniknąć sytuacji, w której noworodek się drapie, chwyta się na przykład za powieki i ma punkty zranień na twarzy, które również mogą się zakazić i mogą stanowić problem. Dobrze, omówiliśmy sobie z grubsza całą toaletę u dziecka. Można wybrać sobie daną porę dnia właśnie na tą pielęgnację. Najlepiej wtedy, kiedy Wasz maluch jest w komforcie, wtedy, kiedy da Wam przyzwolenie na to, żeby wykonywać przy nim czynności, czyli po prostu jest to moment, kiedy dziecko jest zrelaksowane i nie będzie protestowało przy tych wszystkich zabiegach. Jeśli Wasze dziecko będzie miało ochotę, zakończcie tą pielęgnację na przykład masażem ciała. Do masażu ciała można wziąć jakiś olejek, żeby masaż był jeszcze przyjemniejszy i żeby dostarczyć dziecku jakichś zapachowych wrażeń, ale oczywiście nie mówię tu o jakichś super perfumowanych olejach. Wybieramy zawsze oleje naturalne, na przykład olej ze słodkich migdałów. Przed wykonywaniem czynności pielęgnacyjnych poinformujcie dziecko o tym, że będą robione dane czynności. Mówcie do swojego dziecka w momencie, kiedy pielęgnujecie jego pupę, w momencie, kiedy przewijacie, bo dziecko e, zrobiło kupę. Pokażcie, jaki macie stosunek do tego, czyli pochwalcie swoje dziecko, że zrobiło taką piękną kupę. Pokażcie mu, że e, jego ciało jest spoko i że jego kupa jest spoko i że jest w porządku, że jest fajnym człowiekiem. Pamiętajcie, że e, wasz stosunek i sposób, w jaki pielęgnujecie ciało waszego dziecka, rzutuje bardzo mocno później na to, jak dziecko samo odbiera swoje ciało. Jeśli tutaj będzie jakiś zgrzyt, to noworodek, może nie do końca noworodek, tylko później człowiek, który wyjdzie właśnie z takiego przekonania, że coś w nim jest nie, niefajnego, no on będzie później borykał się z brakiem akceptacji własnego ciała. Więc pamiętajmy o tym, żeby było miło, żeby było delikatnie i żeby zawsze było z szacunkiem. Życzę Wam udanej pielęgnacji.